Grzegorz Szczepanik, MMA.pl. Jesteśmy w Arkadach Wrocławskich przy otwarciu nowego sklepu Pitbull. Naszym gościem jest Damian Janikowski i muszę Cię od razu zapytać to, co Cię przed chwilą zapytałem. Romansujesz z KSW, czy nie romansujesz?
Może nie mówmy, że romansuję, aczkolwiek prowadzę cały czas rozmowy, żeby w jakiś sposób po prostu dotrzeć tak do takiego sedna sprawy, żebym ja się określił, co chcę, co będę chciał robić i czy co robię. No i też oczywiście nasłuchuję cały czas propozycji z ich strony, żeby w jakiś sposób się dogadać. No i mówię, no te w ogóle rozmowy to już są już od dawna, gdzie na pewno kibice i wielu fanów już też się może denerwują, że tak, że mówię, że trenuję, że walczę, że będę walczył, <clears throat> że dla KSW, gdzieś tam dla innych jakichś organizacji. No cały czas mówię, prowadzimy rozmowy, jest napięcie, no ale wiadomo, warto jest się właśnie cały czas gdzieś tam spotykać i trzymać te kontakty <clears throat> i relacje i układać po prostu sobie wszystko na przyszłość.
Dobra. Za chwilę do tego wrócimy, bo to było takie pytanie na otwarcie. Po pierwsze, czy u Ciebie w ogóle w głowie jest już decyzja co do tego, co do Twojej przyszłości?
Myślę, że tak. Na razie wiadomo, pozostając w wojsku we Wrocławiu w zespole sportowym, jestem zapaśnikiem, walczę dla wojska, także też to jest jeszcze moja praca, którą wykonuję na co dzień. W wolnych chwilach już też od dawna i od jakiegoś czasu zacząłem, wiadomo, szkolić swoje umiejętności w stójce i w parterze. Także na pewno już podjąłem tą decyzję. Może tak po prostu jeszcze gdzieś jej oficjalnie nie powiedziałem, tak, że gdzieś zakończyłem jedną karierę i zaraz rozpoczynam drugą, bo jeszcze nie mogę tego powiedzieć, dlatego że cały czas walczę w zapasach, ale nadejdzie ta chwila, jestem zdecydowany, że po prostu nadejdzie ta chwila, kiedy zakończę oficjalnie i powiem stop dla zapasów i będę się rozwijał właśnie w mieszanych sztukach walki.
No to już. Dobra, fajnie to słyszeć, bo nie ukrywam, że sam czekam na Twój debiut. Jeszcze chciałbym wrócić do tych zapasów. Przykro, smutno było, jak się oglądało igrzyska w Rio i trzeba było to oglądać sprzed telewizora.
Myślę, że tak, dlatego że po prostu wtedy, kiedy były kwalifikacje, były te dwa turnieje, w których ja startowałem, poszło coś nie tak, może nie wiem, czy w przygotowaniach, na nikogo nie zwalę winy, tak, bo początek roku miałem super, naprawdę wygrałem 4 bardzo duże turnieje, w tym 2 turnieje w kategorii wyżej do 98 kilo. Wygrywałem z zawodnikami, którzy właśnie na igrzyskach zrobili teraz medal, nawet już mówię też o Białorusinie, który zdobył brązowy medal.
Czy z Rosjaninem, który jest aktualnie mistrzem właśnie olimpijskim, wygrałem z nim też na turnieju na przewagę techniczną. No mówię, początek roku miałem zbyt dobry, później jakaś, nie wiem, załamka, może ciało w jakiś sposób nie funkcjonowało. Chwilę przed igrzyskami był bardzo duży turniej, największy też u nas taki w Polsce, ale jeden z największych takich na świecie, bo przyjeżdża cały świat, żeby jeszcze sprawdzić przed igrzyskami. Powygrywałem z medalistami Mistrzostw Świata aktualnymi i z tymi właśnie, co teraz też zdobyli medal na igrzyskach, także oglądałem po prostu i śledziłem i kalkulowałem, czy bym zdobył ten medal, czy nie. No i szkoda, no bo wiadomo, gdzieś tam krążek w jakiś sposób ucieka, a z drugiej strony, no nie szkoda, tak? Życie jest życiem, trzeba żyć dalej, trzeba się cieszyć, no i zaczynam nową pasję, także jest w porządku.
Wiesz co, jeszcze, bo tam ja pamiętam, bo ja też nie śledzę zapasów jakoś zbytnio mocno, ale wiem, że ty się nie zakwalifikowałeś i był jeszcze jeden turniej, w którym mógłbyś, ale nie zostałeś do tego turnieju zgłoszony, tylko ktoś tam został zgłoszony. Tak mniej więcej to wyglądało. To też robi gdzieś tam nerwy u Damiana Janikowskiego?
Nie, nie, nie. Bardzo to właśnie dużo ludzi nie wiedziało o tym i źle to odbiera, że ja po prostu sobie tak, że dałem sobie, że sobie odpuściłem, że nie wyszły mi te dwa turnieje, że odpuściłem, a wcale tak nie było, bo był po prostu, mam też zawodnika bardzo dobrego w mojej kategorii, jest to Tadeusz Michalik. On właśnie trenuje w Poznaniu, jest naprawdę można powiedzieć moim wychowankiem, bo strasznie do góry podszedł, mamy walki bardzo na równi, jest bardzo dobrym zawodnikiem. No i taki był plan, tak, że jadę na pierwsze dwa turnieje kwalifikacyjne do Igrzysk Olimpijskich, jeżeli one mi nie wychodzą, jedzie na trzeci turniej Tadeusz Michalik, aczkolwiek jak nawet on by zdobył kwalifikację, to później też by była jakaś weryfikacja, kto po prostu jedzie na te igrzyska, bo kwalifikacja jest dla Polski, a nie na nazwisko, także ja sam w ogóle też osobiście chciałem, tak, jeżeli nie wychodzą mi dwa turnieje, to znaczy, że coś jest ze mną nie tak, dlaczego ma kolega o podobnym poziomie, no podobnych umiejętnościach w zapasach nie startować i on nie zrobić kwalifikacji. I tak to właśnie wyglądało.
No dobra, to zostawiamy już zapasy, przechodzimy faktycznie do MMA. Ja pamiętam tutaj we Wrocławiu jeszcze jak była gala FEN, Damian Janikowski był gościem i tam prezesi FEN mówili, że będziesz walczył na FEN. Zresztą ty chyba wtedy też tak mówiłeś.
No wiele, wiele osób gdzieś tam coś mówiło, czy ja mówiłem, wiadomo, to nic nie złożyłem, żadnej deklaracji takiej w 100%. No bardzo dobrze się FEN zapowiadał, rozwija, wiadomo, tam też stosunki takie koleżeńsko trochę, mówię, wrocławskie. No ale wiadomo, jak już jeżeli podejmować już decyzję, to takie najlepsze, żeby najwięcej mi, tak jakby dla mnie korzyści zagwarantowało i nie tylko, także myślę, że podjęcie decyzji, że będę walczył w przyszłości dla największej organizacji w Europie, myślę, że to będzie najlepsze posunięcie, tak, bo nie dość, że no ja mogę sobie po prostu więcej zagwarantować, w stosunku do tego, że będę do nich walczył. No i dla nich też jest to jakiś prestiż, no i wiadomo, największa organizacja. No niestety mniejsze organizacje muszą czekać, aż się same się rozwiną. No i pozyskiwać zawodników też takich, którzy będą tą galę, tak, i federację rozwijać. No mówię, tu droga jest jeszcze otwarta, bo cały czas mówię, bo ja prowadzę cały czas negocjacje, mój menadżer prowadzi ze wszystkimi organizacjami, rozmawia, ale mówię, no na razie i cały czas najskuteczniej, największą szansę ma Federacja KSW.
Dobrze, powiedz mi, czy gdzieś jeszcze w planach pojawia się rozmowy z UFC, czy w ogóle były tam jakieś ruszone kontakty?
Nie, ruszonych kontaktów nie było, ponieważ ja sam osobiście po prostu może nie chciałbym, tak, że za same nazwisko, za same tytuły w zapasach wystartować w największej organizacji na świecie. Aczkolwiek nie wiadomo, jakby to było, no bo nie zawsze też rzucają od razu na szerokie wody takich młodych zawodników dopiero zaczynających. Ale mówię, chciałbym po prostu sprawdzić się w najlepszej organizacji, tak jak u nas jest teraz ta KSW w Europie. Jeżeli tam uda mi się wygrać kilka pojedynków, jeżeli będzie mi to dane, jeżeli po prostu gdzieś tam jakieś dwie strony by się dogadały i mógłbym iść do UFC, poszedłbym, tak, bo wtedy bym wiedział, że jestem tym zawodnikiem takim stuprocentowym i rozwijam się w dobrym kierunku i wiadomo, jest to marzenie, myślę, że każdego najlepszego sportowca, aczkolwiek to jest temat, mówię, za głęboki, gdzieś tam za szeroko, dalej, za daleko pchnięty. Chciałbym się skupić na tym, jaką podejmę decyzję, a jak podejmę decyzję, to będę się skupiał na tej walce po prostu dla federacji, z którą podpiszę kontrakt.
Dobra, ile ważysz?
90 kilo. Ja nie przekraczam, ja nie chudnę, nie tyję, cały czas ważę 90 kilo, mówię, to się waha między 89 a 91. No i <laughs> tyle.
84 to będzie waga, w której chciałbyś się bić?
Myślę, że tak, to będzie najlepsza, no tak, no nie da rady, ani w wyższej, ani w niższej kategorii nie da rady, no już nawet mówię z 90, wiadomo, że zawodnicy są ciężsi ode mnie i schodzą do jeszcze niższych kategorii, ale myślę, że to jest strzał w plecy, samobójstwo, katowanie swojego organizmu, niszczenie siebie, także moja kategoria w ogóle, mówię, w seniorach już w zapasach całe życie było 84, 85 kilo i myślę, że w MMA ta kategoria też się nie zmieni.
Pytam dlatego, bo faktycznie zastanawiałem się, czy byłbyś w stanie zejść do 77, no bo też wzrostem ty nie jesteś wysokim zawodnikiem. Jak patrzymy sobie na zawodników największej organizacji, czyli UFC, to tam cała czołówka ma blisko 1,90 m w kategorii średniej.
No będą mieli pecha, no <laughs> jak wyjdę ze swoimi, jak dam radę i zmierzą się z gościem, który ma 1,80 m, no nie da rady, nie da rady. Ja myślę, że w ogóle maksymalnie bym pewnie umarł, bym zszedł może do 80 tam, ale nie da rady niżej, no po prostu Jestem naturalnie wychowany i po prostu moja kategoria wagowa po prostu się nie zmieni i ciało myślę, że nie pozwoli mi zejść niżej.
Dobrze, a powiedz mi mniej więcej, jakbyś mógł nam zdradzić, albo jakbyś chciał, kiedy może być ten debiut twój w MMA? Czy to będzie 2017 rok, bo 16 to już pewnie nie, ale 2017 to jest realne?
Jest realny 2017 rok. Nic więcej nie chcę mówić, bo wiadomo, daty się zawsze gdzieś w jakiś sposób mogą zmieniać, ale 2017 rok.
Dobra, i jeszcze ostatnie pytanie, które mam, no to jak u ciebie z tymi treningami? Gdzie robisz stójkę i czy robisz faktycznie już tę stójkę i czy robisz jej dużo, czy na razie robisz jej tylko trochę? Jak to wygląda? Bo widziałem, że jeździsz też troszeczkę po klubach, byłeś gdzieś tam w Ankosiakach, gdzieś jeszcze cię widziałem.
To zależy od właśnie mojego wolnego czasu. We Wrocławiu, kiedy jestem poza godzinami mojej pracy, intensywnie trenuję. Mogę już powiedzieć to, że intensywnie trenuję. Jest to dla mnie bardzo wyczerpujące, bo wiadomo, trenując jeszcze zapasy i to jest mój czas pracy. Od razu gdzieś tam się pakuję i lecę na jakieś inne treningi, żeby po prostu nie zaczynać tak jakby też od zera, a już po prostu szkolić się tak jak można powiedzieć naprawdę bardzo ostro i w stójce czy w parterze. Trzymając właśnie tak jak miałem wolne, tak, urlop, zamiast pojechać na wakacje, to wolałem właśnie pojechać czy do Ankosu, czy nawet do Warszawy, gdzieś tam potrenować, także każdą wolną chwilę poświęcam już właśnie, żeby się szkolić po prostu w innych dyscyplinach, w stójce, w parterze. Także robię to cały czas intensywnie.
Lubisz bić się w stójce? Czy gdzieś tam jednak instynkt ciągnie, żeby od razu sprowadzać na dół?
Lubię. Nie, nie, nie. W ogóle właśnie nie sprowadzam. W ogóle jak już idę na trening stójki, w ogóle nie myślę o zapasach, o sprowadzeniach. Lubię się bić, jest to w porządku. No, gdybym nie lubił się bić, myślę, żebym nie poszedł do mieszanych sztuk walki, bo nie idę tam po prostu tako, żeby się pokazać i jeszcze, nie wiem, że zmienię dyscyplinę, chcę się w niej rozwijać i chcę być czołowym zawodnikiem, osiągnąć jakiś wynik i po prostu spełnić się też w jakiś sposób sportowo, bo mówię, że MMA to od jakiegoś czasu, mieszane sztuki walki to jest już taka moja pasja. Stało się to popularne, bardzo dużo ludzi trenuje, a ja będąc po prostu sportowcem na wysokim poziomie, chcę po prostu pokazać, że jestem dobrym tym sportowcem i w innym sporcie też chcę się sprawdzić.
Okej, dziękuję ci ślicznie, Damian Janikowski dla MMAPL. Dzięki.
Dziękuję.